Cześć, zapraszam bliźnięta na odczyt na walentynki. Karty są już rozłożone, ponieważ kontynuuję wątek od barana, także tutaj są te wszystkie relacje już wylosowane. Jeżeli chcecie sprawdzić, co Was łączy z baranem i z bykiem, to zobaczcie sobie poprzednie filmy, bo tutaj już nie powtarzam. Teraz interesujecie mnie wy. Wy w jakiej jesteście energii? Jesteście w energii oczekiwania na osobę, na której Wam zależy, czekacie na kontakt, ale już po swojej stronie zrobiliście wszystko, co się dało. Wy już jesteście kompletni tutaj i czekacie na wiadomość, przede wszystkim na działanie, żeby ktoś Was pociągnął w swoją stronę albo do Was przyszedł. Także tutaj Wy już nic więcej nie możecie zrobić, żeby było dobrze i czekacie na właściwy czas. I teraz zobaczymy, jak Wy układacie się z innymi bliźniętami. Dwie karty wyleciały, ja chcę jedną. Bliźnięta następne. Jaka jest relacja bliźniąt z bliźniętami? Relacja bliźnięta i bliźnięta. No, jest to zachowanie bliźniąt jak najbardziej. Ucieka, nie ma kontaktu. Wy czekacie na kogoś, kto się ukrywa, nie chce rozmawiać, nie chce się pokazać. Może kłamie, może oszukuje, może zdradza i ma kogoś innego, jakieś intencje ukryte, nie chce niczego pokazać po swojej stronie. Lub też ktoś jest nieśmiały i jakby nie ma jeszcze planu na to, jak się do Was odezwać, w jaki sposób, co zrobić i po prostu szuka jakiegoś sposobu, jakiejś strategii. Ale ogólnie ja uważam, że czekacie na kogoś, kto się nie chce do Was odzywać w tym czasie, bo ma jakieś swoje inne sprawy albo robi coś świńskiego po drugiej stronie i chce to ukryć. Bliźnięta z rakiem. Rak nic nie zrobi w waszą stronę, bo rak jest sam zawieszony, jest stagnacja w życiu, przechodzi przebudzenie duchowe. Dopiero jak on przejdzie przez ten etap, to jest karta Arkan Wielkich, czyli duża lekcja. Jeżeli oni przejdą dopiero przez ten etap, dotrą do tego, co powinni zrobić inaczej, żeby z wami wyszło, to wtedy się odezwą.
Także tutaj się z rakami się za bardzo nie umawiajcie, bo z niektórymi oczywiście, bo tak no coś jeszcze, czegoś brakuje jeszcze. Dlatego się nic nie dzieje. Z lwem lew podejmuje decyzję, odezwie się prawdopodobnie, zaproponuje coś, będzie to coś bardzo racjonalnego, logicznego. Lew siedzi w waszej energii, to jest karta Król Mieczy, to jest karta Bliźnięta Wodnik, waga, znak powietrzny, więc oni, wy jakby no, rozumiecie się nawzajem i lew tutaj coś zorganizuje albo się odezwie, podejmie decyzję, ma jakiś pomysł, ma rozwiązanie problemu. Jeżeli wy czekacie, to oni wam powiedzą, co dalej. Ale romantycznie tutaj nie jest. Lew jest w takiej wykalkulowanej bardzo energii, atmosferze siedzi. Z panną, bliźnięta z panną. Panna podejmie działanie w waszą stronę, także możecie oczekiwać, że coś będzie, zwłaszcza, że to są wszystko buławy. Ona ma tą buławę, na którą wy czekacie, żeby było porówno. Wy macie dwie, ona ma jedną, tutaj jedna czeka na nią, także wyjdzie z tego chyba 11-11. Może być związek przeznaczony, ale może, może nie, nie wiem. Może być romansowo bardzo. Panna tutaj jest otwarta na ryzyko, na jakieś szaleństwo, bo się chce cieszyć. Ona chce czuć, że coś się dzieje. Ona czeka na akcję, wy też czekacie na akcję. Także ona zainicjuje. Jak zobaczy, że się nic nie dzieje, to ona zainicjuje i możecie się spodziewać kontaktu, spotkania i fizycznego spotkania. Bliźnięta z wagą. Waga jest w nastroju ezoterycznym, studiuje coś, ukrywa się cichutko, ale telepatycznie bardzo otwarta i wie, co się dzieje. Czuje, że wy czekacie. Nikt się tutaj nie odzywa. Wy już zrobiliście to, co mieliście zrobić. Oni muszą przechodzić, oni przechodzą jakieś przebudzenie duchowe, podobnie jak rak, i tylko że oni już są bliżej, bo rak jeszcze nie wie, o co chodzi, a waga już jest w takiej atmosferze, że rozumie cel wyższy, rozumie, co wszechświat chce od was, więc jeszcze coś się chyba po waszej stronie jeszcze musi wydarzyć, żeby ta waga mogła się z wami zrównać. Bo ona ma kartę Arkan Wielkich, czyli ona już jest w jakiś punkt zwrotny przechodzi. Ale coś ukrywa, no nie wiem, nie jest to negatywna karta, po prostu ukrywa się z jakichś powodów. Ze Skorpionem bliźnięta.
Dobrze, bo bliźnięta czekają, a skorpion już działa, rusza do działania, też jest ciekawy, jest zainteresowany nowym rozdziałem, zaczęciem czegoś z ryzykiem, nieważne, po prostu chce. Chce i otwarty, szczęśliwy, czeka na wiosnę. Wy też macie, to jest wszystko wiosenne. Wy jak teraz zaczniecie we walentynki, to na wiosnę będziecie działać, bo tutaj jest karta wiosny, a tu mamy marzec, to jest bodajże chyba słońce w baranie. Tak mi się wydaje, także następny miesiąc to będzie wasz. Skorpion z bliźniętami. Skorpion może w tym czasie też być w górach, zwiedzać sobie, spacerować, cieszyć się słoneczkiem. Strzelec z bliźniętami, opozycyjne zodiaki. Bliźnięta czekają, a strzelec patrzy na nich, czy już są gotowe. Strzelec jest w końcówce jakiegoś rozwoju i widzi większy obrazek. Ale oni tak samo jak poprzedni Skorpion i Waga, oni już mają lekcję za sobą, już jakby albo przechodzą, albo już skończyli i teraz patrzą, co się dzieje po waszej stronie, a wy też czekacie. Czyli albo czekacie, aż oni zakończą ten związek, albo czekacie na kontakt przez internet, bo oni, karta świata jest związana z internetem, oni mogą przebywać za granicą w tym momencie i może wy czekacie, aż oni was zaproszą, czyli tak jakby oni są dalej od was. Oni są w świecie, a wy jesteście jeszcze w jakimś swoim miejscu. Poza tym mają świadomość poszerzoną i widzą coś więcej. Także wy czekacie, co oni zrobią. Czy się odezwą? No tak jak mówię, przez internet mogą się odezwać. Że może spotkania z tego nie będzie, lub też się zizolują się strasznie w jakimś swoim świecie. Bąbelek taki. Bliźnięta z koziorożcem, trójka, trójka. Koziorożec jak zwykle zapracowany. Bliźnięta czekają na koziorożca, aż skończy tą pracę, więc koziorożec się może nie odezwać w tym czasie, bo praca będzie dla niego najważniejsza. Albo wyskoczy tylko na chwilę. Tak, no tutaj koziorożec jakby dominujący trochę jest, że on czeka, on pracuje, a wy czekacie, aż on się wyrobi z czymś. Z wodnikiem bliźnięta super, bo wodnik ma energię do działania, chce się wyrazić, chce podróżować, chce się ruszać, chce się komunikować, a wy czekacie na to. Także oni wam dają tą energię motywacyjną do tego, żeby działać razem już. Obydwie, wszystko buławy, wszystko związane z energią, z żywiołem ognia.
Więc tutaj wodnik ma duże potrzeby, jakieś erotyczne, czy w ogóle, żeby się wyrazić, kreatywne też, a wy czekacie. Z rybami bliźnięta, z rybami nic z tego na razie nie będzie, bo ryby nie chcą się komunikować, zamknięte w sobie, boją się zmiany, nie chcą nic nowego, znudzone, ale się nie decydują na nic, a bliźnięta są w stanie oczekiwania, bo już zrobiły po swojej stronie co mogły, a ryby dalej nie chcą się otworzyć, więc nie będzie kontaktu od ryb, ani też prawdopodobnie odpowiedzi, albo odpowiedź będzie jakaś taka niechętna. I teraz porada dla bliźniąt. Porada dla bliźniąt na walentynki. Eksplozja. Eksplozję mamy, proszę pana i pani, z wodnikiem. To jest eksplozja. Kumulacja lub też może być z panną. Więc coś się czekacie na eksplozję, czy uczuć, czy gniewu, nie wiem. Może się pokłócicie, a może będzie dobrze. I teraz losuję jeszcze karty takie przysłowia polskie. Pracuję nad nową talią, taką dla moich potrzeb. Albo rybki, albo akwarium. Dokładnie to samo, co miał byk. Czyli musicie podjąć jakiś wybór między czymś a czymś. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam po prywatne odczyty i następny zodiak, jakiemu będę wróżyła, to będzie rak. Cześć!